Skuwają go za to, że nie chciał podpisać mandatu. Za to go skuwają.
Stary,
No patrz, co się dzieje, cały zakrwawiony jest chłopak.
Jebie go w pizdę zaraz. Pomóżcie mi!
Mam zastosować środki przymusu.
Nie, naprawdę, nie pan nie używa, naprawdę.
Proszę? Pytam się pana, czy pan wykonuje polecenia, czy mam zastosować środki przymusu bezpośredniego.
Ale co mamy zrobić? Dlaczego mamy wsiąść do radiowozu?
Uprzedzam pana o użyciu środków przymusu bezpośredniego. Wykonuje pan?
A dlaczego?
To proszę wejść do radiowozu.
Czekaj, czekaj, wchodzimy, czekaj, dobrze, dobrze.
Patrz, co się robi, patrz. Tu są kamery, tu są kamery, nie?
Dobrze, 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 dobrze.
No, Proszę
Wykonuje pan
Dobrze, dobrze.
mnie zostawić.
polecenia? Wykonuje pan polecenia?
Dobrze, dobrze.
Proszę mnie zostawić.
Ja cię, ej!
Wykonuje pan polecenia?
Dlaczego, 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 dlaczego?
Wykonuje pan polecenia? Wykonuje pan?
Proszę mnie zostawić.
Te, walimy dzida, walimy dzida. Ja? Nie uratujemy go, nie?
No mamy nagranie, stary.
Mamy nagranie. Pomocy! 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 Pomocy!
Proszę!
Pomocy! Dlaczego? Dlaczego tak?
Pan wróci na miejsce.
Nie, nie ma szans. Nie ma szans, bo ten zostanę spsikany gazem. Nie, nie, nie. Nie. Ja zadzwonię. Ej, kurwa, co on mu robi? Ej! Co on ci robi? Psika ci gazem?
Nie, no za co? Za co?
Odsuń się! Odsuń się!
Za co? Za co? Za co?
Ej! Pomocy, pomocy!
Nie! Ej, proszę!
Proszę!
Proszę! Proszę!
Co się dzieje, kurwa, za nic?
Proszę!
Uważaj, uważaj, żeby się...
Proszę! Jebać mu bombę. Ja nic nie widzę!
Czekaj.
Mu bombę, stary, w ryj. Proszę!
Zostaw go! Zostaw go! Zostaw go!
Jebaj go w
Zostaw go! Zostaw go! Zostaw go! Za co? Za co go skułeś teraz? Powiedz mi, za co? Za co?
Odsuń się, weź go pan!
Za co? Za co?
Odsuń się i nie utrudniaj czynności!
Jak masz na imię? Jak masz na imię? Numer odznaki! Numer odznaki, proszę! Numer odznaki, proszę podać swój numer odznaki!
Za co?
Proszę!
Kurwa!
Proszę, imię, nazwisko, numer odznaki, proszę! Proszę, za co skuwacie tego człowieka? Za co? Za co?
Dzwoń na policję, dzwoń!
Daj ręce.
Za co? Za co go skuwasz? Numer odznaki, proszę! Jako funkcjonariusz powinien się wylegitymować! Powinieneś się Wylegitymować!
Kurwa!
Odsuń się!
Powinieneś się wylegitymować!
Nie duś go! Jesteś kurwa skończony, stary!
Proszę, powiedz, powiedz! Za co powinien się wylegitymować?
Za co?
Numer odznaki, numer odznaki!
Kurwa, nie mogę mu tej ręki wyciągnąć.
Co tu się dzieje, kurwa? Jesteś skończony, stary.
Za co? Za co?
Odsuń się, kurwa!
Za co?
Za co, kurwa?
Za co? Za co?
Za co?
Skuwają go za
Nie utrudniaj.
Za co
to, że nie chciał podpisać mandatu! Za to! Za to go skuwają!
Dawaj rękę.
Stary, co tu się dzieje? Patrz, co nam robią.
Ale weź go, kurwa,
Pomocy! No patrz, co się dzieje, zaraz go jebie w pizdę, nie?
Proszę! Cały zakrwawiony jest chłopak!
Jebie go w pizdę zaraz.
Pomóżcie mi!
Co tu się